To już się pięknie zazieleniło, zobaczcie. Cudownie. Dzień bez kawy nie istnieje.
Jednego auta wykonałam.
Siemanko.
Tato, czy tą kartę trzeba zatrzymać?
No. Nie, nie trzeba. Tylko nie mieszajcie tych talii, dobra?
Dobra.
Albo jedną gracie, albo drugą.
Dobra.
Żeby się nie pomieszało, ok? O, imbusik jeszcze czeka. Pamiętasz? Do regulacji był Władek, pamiętasz?
Władek, to gramy? Ale jedną talią. Władek, wyrzuć do kosza. Już akurat pasuje.
No. Ta folia od razu do kosza, dobra?
Ale tatuś, zawsze to jak jesteśmy w domu, no to, no to zawsze jak już idziemy spać, no to ja muszę ciągle dziewczynom coś przynosić i
Co?
To nieprawda.
wyrzucać. Prawda akurat.
No, dziękuję ci chociaż, jak im przynosisz.
Nie. My, my mu dziękujemy.
O, o.
Nie.
I gdy kiedyś go poprosiłam, e, Władziu, pójdziesz po wodę na dół, a on powiedział, dobrze. No to ja mu, gdy on wrócił, to ja powiedziałam, dziękuję.
Mhm. Okej, no to super. Puścicie jakąś muzyczkę?
Nie umiem.
Czy nie?
Tak, ja chcę pójść.
Nie umiem.
A my, a z, Nie.
A ten telewizor to wam chodził całą noc?
Nie. Wyłączył się.
No to dobrze.
Miał tam jakąś funkcję.
Dobrze. <coughs> Ojej, sorry. Ale kichaba.
Władek, gramy? Władek. No dobra.
No.
To później możemy na balkonie. Czy włączyć muzyczkę?
No pewnie.
Proszę nie siadać.
Jasne. Proszę nie siadać, ale to na... Na tej skrzyni plastikowej. No chyba jednak ktoś siadł.
O. Madziu, ty nie będziesz tego pił?
No to jogurty dopijać, to ja też mogę. Pani spojrzy tutaj, o. Bardzo ładne.
Jeszcze się po nie pomalowałam, daj mi chwilę. Jogurty dopijać, proszę bardzo.
A nie, to nie, nie teraz, co?
Te bułeczki twoje to tam mogą być.
A Andrzejom co zrobimy?
No mam kiełbaski, mam dwie bułki jeszcze.
Taki zestaw, wiem, standardowy jakiś.
Królowie.
No dobra.
No oni przyjdą tu zaraz, czy co?
A nie, ja nie chcę.
Tak, tak, no.
Ej, czy ty pomysł masz kredo? Nie. To jest na
Ło.
Mm-hmm.
Jeszcze się nie obudziłam.
No, a już dziesiąta jest, kobito.
Ty on. Nie, czy ja.
Mm.
T, Z, U, I, I, E,
E, e, e.
Nie mam masła, ale mam jajka.
E, Z, E, C, Ż,
Ja nie potrzebuję... O, zamarzły.
No, jak
C, Ż,
blisko tej zamrażarki położyłaś.
Tak, paróweczki.
O,
Paróweczki będą.
Żeby było Wszystkie dawaj.
A mamy tu tyle tych talerzy?
Co?
S,
No dobra.
Nie wiem, się martwię.
Daj mi.
Dobrze, masz rację.
Jeszcze tu jest.
No jest, jest.
H.
Do kosza to wrzuć.
Ja?
No, raz, dwa. Klara, podaj ręczniki papierowe.
E, jakie ręczniki? A, dobra, te.
Tylko tych kart to już tutaj nie zostawiajcie, dobra? Te sobie bierzemy do domu, ok?
Dobra.
No. Byliście tutaj wczoraj, czy nie? Ciekawe, czy są stoły. Są stoły, dobra. Jeden jest na pewno.
Ale jest. O, tam jest tylko paletki.
No, ale to wiesz co? Ciotka kupiła nowe paletki.
Ale tatuś, wiesz co?
No.
Kiedyś to ktoś zepsuł taką piłeczkę.
Ale to oni chyba mają piłeczki. Chodź, Władziuś.
No, ja zepsuł to moją. A może na stole.
O, chodź, zobaczysz, no. Znajdziesz tutaj B M E, siódemkę? No. No, no, no. No, widzisz? Za tym białym. No, tak. Chodź, zobaczysz na żywo, chodź.